Gdyby zapytać Larysę, czy zdarzają się dobre teściowe, które kochają swoje synowe, to ona jednoznacznie odpowie, że się zdarzają. A gdyby zapytać ją o jej teściową, to nie potrafiłaby jasno powiedzieć, czy Polina Rodionowna jest dobrą teściową, czy nie. Sprawa z matką męża jest bowiem niejednoznaczna. Można powiedzieć, że ona nie lubi synowej, ale i że lubi. Wszystko stanie się jasne, gdy dowiesz się, że teściowa ma dwie synowe i jednego syna. Andrzej jest w swoim drugim małżeństwie. Z pierwszą żoną się rozwiódł i z tego małżeństwa ma córkę. I oto w tej pierwszej synowej Polina Rodionowna kocha się bez pamięci. Światełko, słoneczko, kochana. I jeszcze masa pieszczotliwych określeń była w arsenale teściowej dla pierwszej żony Andrzeja. Natomiast drugą synową, którą syn wziął z dzieckiem, ona nie lubiła. I Larysa nawet nie próbowała przypodobać się teściowej. Ta demonstracyjnie ją ignorowała, a także dość często, właśnie wtedy, gdy Larysa była u nich w gościach, dzwoniła do tej kochanej. Albo sama dzwoniła do światełka, żeby porozmawiać z ukochaną wnuczką. Jasne, że teściowej nie podobało się, że jej syn wziął żonę z dzieckiem. Ale wcale jej nie raziło, że u Andrzeja też było dziecko. Tak, córka mieszkała nie z nim, ale on płacił alimenty, kupował prezenty. To znaczy, że większość jego dochodów szła na stronę. A Larysa się nie oburzała. Zresztą w porównaniu ze światłem była spokojna i nie wszczynała awantur. I to się mężowi podobało. Nie lubi jej teściowa. Larysa się tym nie przejmuje i nie robi mu scen. Brak pieniędzy? Nic, dociągniemy do wypłaty, jakoś sobie poradzimy. Drugą żonę trudno było wyprowadzić z równowagi. Widocznie teściowa była bezsilna. Kogoś trzeba było ukłuć, a nie wychodziło jej to. Nie daje jej to spokoju. Nawet gdy z nowej synowej urodził się rodny wnuk, ona do niej nie złagodniała, jeszcze bardziej się zezłościła. Teściowa liczyła, że syn porzuci żonę i wróci do byłej. A on wręcz przeciwnie. Z tą jeszcze bardziej pogrążył się w życiu rodzinnym. Taki wnuk Polini Rodionowny też jej nie był potrzebny. Jednej wnuczce wystarczało. Nie jest milionerką, żeby jeszcze komuś pomagać. Syna o takim szczęściu ona nie prosiła. Chociaż jego drugie dziecko nie ignorowała całkowicie. Ale w porównaniu z wnuczką gołym okiem widać, że do chłopca odnosi się chłodno. Prezenty kupuje tylko tanie. I to tylko na urodziny i Nowy Rok. A wnuczkę rozpieszcza często. Mimo takiego stosunku Larysa liczyła się z teściową i zawsze ją pozdrawiała z okazji świąt. Tak więc na kolejny Nowy Rok kupili jej drogi prezent, piekarnik, o którym marzyła.
I poszli do niej w gości. I tam czekała na małżonków niespodzianka. U teściowej siedziała była synowa i popijali herbatę, a także mocniejsze napoje. Widząc gości, Polina Rodionowna nie ucieszyła się. Chociaż wiedziała, że przyjdą. Ale taka minę zrobiła, jakby odwiedziła ją gromada bezdomnych, których musi nakarmić. Chociaż prawdopodobnie liczyła, że syn będzie sam. Goście byli zdezorientowani, a teściowa nic nie zrobiła, żeby załagodzić nieporozumienie. Wręcz przeciwnie, zaczęła zachowywać się wyzywająco i hardo. Mamo, mogłaś uprzedzić, szepnął jej syn. A co mam uprzedzać? Głośno oburzyła się matka. Kogo chcę, tego zapraszam. Synku, nowy rok to rodzinne święto, a to jest moja rodzina, wskazała na byłą synową. A po co ją tu przyciągnąłeś? Zjadliwie i umyślnie głośno zapytała Larysę. Przyszliśmy was pozdrowić. Szczęśliwego nowego roku. Przynieśliśmy prezenty. Sucho wtrąciła starsza synowa i poprosiła starszego syna, żeby podał babci pudełko. Ja wcale nie jestem dla niego babcią. Skrzywiła się teściowa. Nie potrzebuję obcych dzieci. Nie trzeba mi przypisywać obcych wnuków. Ale prezent zabrała, wręcz wyrwała go z rąk dziecka. Larysa poczuła się urażona. Syn przytulił się do niej, a w jego oczach pojawiły się łzy. Ale teściowa się nie uspokoiła i nadal hardo się zachowywała. Stwierdzając, że Larysa też nie jest jej synową. Synku, po co ci obce dzieci? Surowo zapytała Andrzeja. I w ogóle twoja żona jest używana. Ja tu nie zostanę. Nie wytrzymała Larysa, czekając, aż mąż stanie w jej obronie. A ja cię tu nie zapraszałam. Ryknęła teściowa. No to do widzenia. A ty, synku, wejdź, zostań. Andrzej nie cieszył się z takiego zachowania matki, ale nie mógł od razu wymyślić, co zrobić w tej sytuacji. Niepewnie spoglądał to na byłą żonę, to na matkę, zastanawiając się, jak najlepiej załagodzić to nieporozumienie. Przez 4 lata wspólnego życia matka tak i nie zaakceptowała jego nowej żony. Dla niego nie było niespodzianką, że matka nie przyjmie Larisy do swojej rodziny. Była przeciwna temu małżeństwu, podobnie jak rozwodowi z pierwszą żoną. Teraz Polina Rodionowna nawet nie próbowała odtworzyć związków przyczynowo-skutkowych, tylko oskarżała Larysę, że ta zepsuła życie Andrzejowi, pozbawiła ojca jego rodzonego dziecka, a w zamian podstawiła mu pasierba. Chociaż Larysa poznała przyszłego męża już po rozwodzie i nie miała nic wspólnego z rozpadem jego rodziny, teściowa się tym nie przejmowała. A ukochana synowa Poliny Rodionowny sama wszystko zniszczyła, zdradzając męża, i Andrzej od niej odszedł, mimo wspólnej córki. A babcia uwielbiała wnuczkę i przymknęła oko na to.
Że synowa jest lekkomyślna. Tłumaczyła, że ją można zrozumieć, mąż poświęcał jej mało uwagi, był cały pochłonięty pracą, a ona ugrzęzła w pieluchach i obowiązkach domowych. Po urlopie macierzyńskim wyrwała się na wolność i nie wytrzymała, ale przecież potem się opamiętała, zrozumiała swój błąd i przeprosiła. Można by ją przecież raz przebaczyć, uważała teściowa. Ale syn uparł się i w gniewie od razu złożył pozew o rozwód. Matki nie posłuchał. I dopiero po roku ożenił się ponownie, a teściowa i tak uważała Larysę za rozłączniczkę. Jej zdaniem Andrzej mógłby znów zejść się ze Swietłaną, która po tamtym fatalnym błędzie tak i została sama. Czyli dochowała mu wierności, kochała go przecież. Polina Rodionowna jej współczuła. Regularnie podrzucała Swietłanie pieniądze na wnuczkę i kupowała jej prezenty przy różnych okazjach, a potem chełpiła się tym przed synem, że on mało uwagi poświęca córce. I teraz też pożałowała Swietłanki, zaprosiła ją razem z córeczką, żeby u niej spędzić nowy rok. A przecież wiedziała, że syn z rodziną też zamierza do niej przyjść. Nie tylko wiedziała, ale sama tak ustawiła Andrzeja, żeby 31 grudnia znalazł się u niej. A teraz robiła niewinną minę, jakby nie wiedziała, że zjawi się tu z nową żoną. Larysa mogłaby przecież świętować z własnymi rodzicami. A ty zostań ze mną, tłumaczyła się teściowa. A Swietłanka po prostu jest samotna, nie mogłam jej nie zaprosić. Z zadowolonej miny Swietłany było widać, że nie zamierza nigdzie wychodzić. No dobra, to świętujmy w domu, zwrócił się do żony Andrzej. Wy schodźcie, a ja zaraz dołączę, powiedział. Poklepał Larysę po ramieniu i poprosił, żeby się nie złościła. Po prostu szybko wypiją z matką po kieliszku szampana. W końcu to jego matka. Trzeba, dla pozorów. Nic takiego nie myśl. I zaczął popędzać dzieci, mówiąc, że tak będzie lepiej. Przecież nie chcecie, żebyśmy pokłócili się z babcią. Żona chociaż niechętnie, ale udawała, że nic się nie stało. Sama nie chciała tu zostać. Jednak zachowanie męża ją zdziwiło. Kobieta uważała, że Andrzej powinien był stanąć w jej obronie, a nie udawać, że wszystko jest w porządku. Przez 4 lata wspólnego życia ani razu nie postawił matki do pionu. Teściowa nadal bezkarnie zachowuje się, jakby miała tylko jedną synową. A to jest oszustka. Larysa chciała w końcu porozmawiać o tym z mężem. Niesamowite, że po tym zdarzeniu właśnie to by zrobiła. Ale nie wyszło. Czekała na niego pół godziny pod klatką schodową na mrozie z małymi dziećmi. Ale on zasiedział się zbyt długo. W końcu wezwała taksówkę i pojechała do domu. Męża nie było nawet na noc.
Nowy rok spędzali we trójkę z dziećmi. Andrzeja nawet nie dzwoniła i nie pisała, nie zamierzała się uniżać. Zachował się podle i nawet nie próbował się wytłumaczyć. A przyszedł dopiero nad ranem. Nie zaczął się usprawiedliwiać, tylko od razu powiedział, że wszystko zrozumiał. Wczoraj szczerze próbował ostrzec Larysę, że lepiej, żeby z dziećmi wracała do domu. Ale gdy wyszedł z klatki, ich już tam nie było. Po prostu zasiedział się z byłą żoną, podczas gdy druga zmarzła z dziećmi na dworze. Ale w rezultacie zrozumiał, że między nim a Swietłaną wciąż są jakieś uczucia. A matka im jeszcze dolewała oliwy do ognia i prosiła, żeby posiedli jeszcze chwilkę. Krótko mówiąc, w nocy doszło między nami ze Swietłaną do tego. Andrzej spoglądał w podłogę i chlipał nosem. I postanowiliśmy się znów zjednoczyć. Larysa poczuła, że ziemia usuwa jej się spod nóg. Nie spodziewała się tak poważnej rozmowy z mężem. Jasne, że to teściowa wszystko specjalnie uknuła. W końcu osiągnęła swój cel. Zawsze chciała ich pogodzić i znalazła znakomity pretekst. Andrzej nie potrafił oprzeć się urokowi byłej żony. Nie można było nie zauważyć, że Swietłana dba o siebie, wyglądała olśniewająco. Choć jej prawdziwe oblicze pod warstwą makijażu można było tylko domyślać. Mężowi pewnie było wstyd za swoje zachowanie. Zwłaszcza za to, że zdradził własne zasady. Zawsze mówił, że nigdy nie wybaczy zdrady. A jednak wybaczył. Przecież to zdarzyło się tylko raz. I zniszczyło życie trojgu ludzi. Larysa dopisałaby do tej listy także siebie i dzieci. Ale nie zrobiła tego. Ona na pewno nie zamierzała wybaczać zdrady. Nie sprzeciwiała się rozwodowi. Spięła się i wyjechała z dziećmi z męża mieszkania do rodziców. Nie zamierzała niczego analizować, nikogo oskarżać czy usprawiedliwiać. To wszystko i tak zmierzało w tym kierunku. Teściowa by się nie uspokoiła, dopóki BY ich nie rozdzieliła. A reszta to już na sumieniu Swietłany. Była żona Andrzeja najwyraźniej triumfowała. Odzyskała męża. Teraz będzie miała gdzie mieszkać. Wprowadzi się do niego. Bo dotąd wynajmowała gdzieś pokoik. Jakoś nie udawało jej się poprawić warunków mieszkaniowych. A u Larysy była jej własna mieszkanie, które wynajmowała. Ale postanowiła na razie nie wyrzucać stamtąd lokatorów, tylko odłożyć trochę pieniędzy. Zresztą jej rodzice nie mieli nic przeciwko temu, żeby przez jakiś czas u nich pomdrugeszkała. Będą pomagać przy wnukach, wspierać ją moralnie. Bo przecież jest bardzo zmartwiona po tym wszystkim. Ale Larysa nie bała się przyszłości. Wróci do pracy po urlopie macierzyńskim, ma dobrą pracę. Ona i dzieci nie będą cierpieć niedostatek. Sama złożyła pozew o rozwód, żeby od razu wszystko zakończyć. I od razu zażądała alimentów. Nie zamierzała przepuścić takiej okazji.
Będzie brać wszystko, co jej się należy. Z czasem rany się zagoiły i kobieta nie wracała już do przeszłości. Żyła ze swoimi dziećmi, nie brakowało im pieniędzy. Na razie nie myślała o nowym małżeństwie, nie chce już się więcej sparzyć. Ale po kilku latach los znów zetknął ją z Andrzejem. Spotkali się w centrum handlowym. Już nie było w niej żadnej złości na byłego męża. W końcu on regularnie płacił alimenty i nie przeszkadzał jej w życiu. Andrzej zaproponował, żeby poszli razem na kawę i po prostu porozmawiali o życiu. Larysa zgodziła się. Wkrótce dowiedziała się, że te 2 lata dla niego nie były takie różowe, jak dla niej. Jak się spodziewała, Andrzej znów zbliżył się do swojej byłej żony i ta przeprowadziła się z powrotem do jego mieszkania. Wydawało się, że wszystko jest w porządku. Ale wkrótce okazało się, że Swietłana jest w ciąży. Uznali, że tamta noworoczna noc nie poszła na marne. Taki prezencik pod choinkę zostawił im dziadek Mróz. Cieszyli się życiem. Choć, jak przyznaje Andrzej, nie planował już więcej dzieci. Ale to, co w nim dobre, to że nie ucieka od swoich obowiązków i zachowuje się szlachetnie. Oczywiście zdarzają się takie wpadki jak 2 lata temu. Ale obwinia za to matkę i alkohol. Andrzej zamierza nadal być wzorowym ojcem i głową rodziny. Ale po 9 miesiącach czekała go nieprzyjemna niespodzianka. Urodził mu się syn, który nie był do niego podobny. Nie trzeba było przeprowadzać żadnych ekspertyz, żeby zrozumieć, że dziecko nie jest jego. Chłopiec był ciemnej karnacji, a wytłumaczenia żony, że w jej rodzinie byli Azjaci, nie zadziałały. Mąż powiedział, że nie da się za głupca uważać i nie pozwoli, żeby go ciągnięto za nos. Kochana Swietłanko, nawet ukochaną teściową wzywała na obronę. Mówi, że to ja, a aniołek, którego tak uwielbiają, nie mogłabym tak postąpić. Przysięgam na wszystkich przodków, że to syn Andrzeja. Ale tym razem Polina Rodionowna zachowała rozsądek i nie stanęła w obronie synowej. A mąż stanął na baczność i zrobił test DNA. Oczywiście okazało się, że dziecko nie jest jego. Słowa żony nic nie znaczyły, a on został upokorzony po raz drugi. A potem spojrzał na swoją pierwszą córkę i zrozumiał, że być może ona też nie jest jego. I w milczeniu zrobił kolejny test DNA. Okazało się, że ta dziewczynka również nie jest jego córką. Chciał pozwać żonę do sądu, aby odzyskać alimenty, które już zapłacił, i zażądać odszkodowania za krzywdę moralną. Ale potem pomyślał, że dziecko nie jest winne. Zrezygnował z tego pomysłu, ale alimenty anulował. Z tą córką już więcej nie utrzymuje kontaktu. A matce powiedział, że niech robi, co chce. Ona też teraz ignoruje byłą ukochaną wnuczkę. Larysa mogła tylko wyobrazić sobie, co czuje jej była teściowa. Takiego rozczarowania w jej życiu jeszcze nie było. Teraz będzie bez wnuków. Swojego syna na pewno jej nie odda. Dziecko samo nie będzie chciało do niej iść.
Nic dobrego od tej babci nie widział. Może Andrzej jeszcze obdaruje matkę wnukami, ale wątpliwe. Ma już 42 lata. Rozczarował się już w życiu. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału przez polubienie. To nie będzie dla Was dużym wysiłkiem, a dla mnie jest to bardzo ważne. Do następnego spotkania.